Serio?
Bledna wyspa.
Trzęsienie ziemi, co? Moja czy jego? Mm, jego, dobra.
Nie, bo to będzie warto więcej.
Berlin. A ty co, opalasz się?
No, znaczy już zamiar mam wyjść.
Co, już się opaliłeś?
No.
Z każdej strony.
Ale teraz i tak się jeszcze łapałem, więc wiesz.
Mm. Mm-hmm. Bo ty zaraz będą się wykupywać, jak trafią na, na siebie.
Co?
Boty będą się wykupywać, nie?
No, tak.
Znają życie.
Boty będą toczyć zażartą wojnę.
Ta.
A później skończy się na tym, że jeden i drugi zostanie bankrutem.
No.
Dziękuję.
A proszę. Nie mam wystarczająco, żeby, żeby ci odkupić.
Proszę, pomidorka.
Ta, bot kupi. I zaraz wejdzie na moje i nie będzie miał kasy. Bo po co?
No.
O, pa jak gdzie bot sobie poleciał.
No. Tylko że teraz mu postawi fotę, już jest ta różnica.
No. Ta. I teraz wejdzie na, na Szanghaj i, i ten, i nie, nie będzie miał jak zapłacić za nocleg.
No. A waga Grenada.
No. Zapraszam do Szanghaju. Albo do Mediolanu.
Mówią, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. To chyba się trafił tam.
<laughs> No. Gdzie polecisz?
Uuu.
O, do Szanghaju, dzień dobry. Pokój jednoosobowy, dwuosobowy?
To ja odkupuję.
A dziękuję za kasę. Nie, jednak y, przysz, przyjechałeś tylko ze względu na to, żeby mi odkupić, tak? To wiesz co, ja sobie domek obok kupię, nie? Hot.
<laughs>
<laughs>
Witaj, sąsiadko.
Dzień dobry, sąsiedzie. Zabierze mi mistrzostwa, mi zabierze.
Aha.
Do Warszawy?
No jasne.
Na, na, nazywajcie mnie wróżką.
To jest naj-, to jest najbogatsze, ale na drugim poziomie, ale no jest, jest bardzo w dziwnym miejscu.
Jak on dwa razy? To może ja też tam wejdę, co? Czekaj, to może ja też tam pójdę, a nie, jednak nie, wolę się opalać. U ciebie.
I jeszcze raz.
Wolę się opalać u ciebie.
No. Jeden bot za chwilę zostanie bankrutem.
Ojoj.
Jeden już jest. Oj, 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 jak pusty.
<laughs> A ty sobie powiększysz, nie?
Jasne.
Tak, i teraz co? Trzy miliony? Nie.
Nie. Jeszcze nie mam monopolu, spokojnie.
A, no tak. Co ty robisz? Przecież on, on ci ten nie odda pomidorem. Idziesz na pole podróż.
Ja to coś mam z tym startem, nie? Ja lubię ten znak.
No, właśnie widzę.
Piękny jest.
No, ja też. Patrz, dzień dobry. Szanghaj. A do Mediolanu nikt.
Opłacało. Opłacało się.
Niech mi niebieski odda jeden ten.
Nie.
Mm, je, jedną plażę. To każdy będzie miał jedno.
Nie.
Wybierz miasto, które ma organizować mistrzostwa. Tam, tym samym?
Dwa miliony już.
No, trzy, dwa miliony. O, Sydney.
No. Sydney. Nebo, gdzie jesteś?
Proszę.
Ale widzisz, opłacało się odkupić.
Ta.
Już się zwróciło. Nie, bocie, nie rób mi tego. Nie!
I na Warszawę. Ojoj, tylko cztery, cztery, czterysta tysięcy.
Oj, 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 oj.
No i bot traci pięćdziesiąt.
Jakbym jeszcze wszedł później na tą Warszawę, to ja tak, Jezus Maria!
No, fajnie by było.
To są te kurwa domki, co jest?
No.
Chyba, takich, chyba nawet Chicago takich nie ma. Na tym, na Mistrzostwach Świata gdzieś jest.
A co ja mam do tych tych?
No tych wysepek.
Nie, chodzi mi o to, że ja, że ja nie mogę nigdzie na puste miejsce wejść, żeby sobie kupić.
No unlucky, no.
Ja mam tylko trzy domki. I, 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 i w dodatku jeszcze nikt na nie nie wchodzi.
<laughs> Patrz, patrz jak pomiędzy idealnie, nie?
<laughs> No. No, tutaj już jest każdy kolor.
No, oprócz twojego.
O, nareszcie. To gdzie poleci-, gdzie polecimy?
Zajmuję sobie Rzym.
Nie, do Rzymu nie chcę.
Ale mówię, że... Kurwa.
Oj, ominąłeś. Weź zniszcz y, botowi. Y...
Właśnie zniszczyłem.
No, dziękuję. Bo ja się boję tej Warszawy.
Lecę do Warszawy.
To ja polecę sobie tu.
Kurwa, myślałem, że będzie prawdziwą Polką.
Nie. Dzień dobry.
Trochę myślałem, że będziesz prawdziwą Polką i polecisz do Warszawy.
Jeszcze botowi dam.
Kupię, dam botowi, jest cacy, plan na życie ustawiony.
O. <laughs> No i, te, i teraz albo, albo na Cypr, albo na Berlin proszę wejść.
Nie wiem, boty to mi tylko płacą.
No właśnie widzę.
O, i monopol.
To brakuje mi jeszcze chyba tylko tego jednego monopolu z Las Vegas i Chicago.
No.
Już by ładnie wyglądało.
Zniszcz jeden hotel. I co? Londyn? Praktycznie mam wszystkie zielone do, do zniszczenia. Ten zniszczę.
I nigdzie jeszcze hotelu nie mam postawionego, to jest przykre.
No. Może kasy nie mają. No, żółty na pewno.
Na pewno nie. O, w końcu gdzieś, gdzie mogę postawić hotel. Nie, nie mogę jednak.
Gdzie on leci? A, do siebie.
Do siebie. Upgrade.
No, tak, żeby sobie hotel zaraz postawić. I później do bota.
No. To by było śmieszne, jakby już musiał sprzedać to Las Vegas, nie?
Ten też do bota. No. No, rzucaj, rzucaj. Tu jest po prostu istna tęcza.
<laughs> No, to jest jeden. Znaczy tylko w czterech kolorach niestety.
Jak w... Jak w...
To tylko os- os- ostatnie trzy miejsca są tak naprawdę niezajęte na tej mapie.
Szy. No i Rzym.
No.
No, podatek.
No.
<laughs> Żółty ma tylko dwa domki.
Dobra, lecę chociaż. No. Ma tylko Bali i ten, i Chicago. I tak naprawdę widzę, że teraz, że nie ma żadnych miejsc świata nigdzie.
O, je, pierwszy hotel. Nie, drugi już.
Drugi.
Mm.
Ej, jako jedyny chyba jeszcze nie ma hoteli.
No płać i wy, wychodź, stać cię.
Nie. Ci że nie stać. Wolę chyba ten. Wolę poczekać, żeby ten.
dwadzieścia pięć na pół?
Wolę chyba poczekać aż ten. Aż mi boty zapłacą, to będzie fajnie.
O, dzień dobry.
Wybierz miasto, które ma organizować. A tu proszę.
Ty masz jakieś wartościowe oprócz tego Mediolanu?
Co?
Nie myślałem, że też na Mediolan, nie?
Nie. Specjalnie do, do yy, tego Berlina pojechałam, żeby tam kupić, żeby mieć od razu hotel.
No tak.
Muszę zrobić tutaj hotel w ogóle, żeby mi nikt nie, nie wykupił, nie.
No to nie płacą. No to w ogóle teraz mało wykup wykupywują, tak szczerze.
Ta, ale niebieski szaleje z hotelami.
No, ale za chwilę będzie tracił, <laughs> no spokojnie.
Mhm. O, żółty nie ma kasy.
O. A. To dawaj bali śmieciu. Poszły obydwie. A bo on jeszcze ma Kraków.
No.
Teraz dopiero zauważyłem.
O, dzień dobry.
Chicago. O, nie ma pieniędzy.
Coś mówili, y, mówiliśmy, że ma ten?
Już nie ma.
No.
Ale za to są trzy pola. Są jeszcze ten, dwie wyspy do wykupienia.
O.
Których, których ja raczej nie wykupię.
Mhm.
O, ale fajnie.
Zabiera mi mistrzostwa. Gdzie te mistrzostwa dajesz? W Sydney?
No, trzy miliony.
To ja do niej zejdę.
Idę się opalać.
Tak.
Wywalone w to.
Ten będzie chronił swoje miasto. Tylko które?
Pewnie da jakiś hotel.
O, Las Vegas. Ten leci do Madrytu. A później na szansę.
Płaci again.
I idzie na pole mistrzostwa.
Proszę. <laughs> Jezus Maria!
I zabiera ci mistrzostwa w, i będą w Krakowie.
O!
O Jezu.
No, bo to, to jest tylko jeden. O Jezus Maria. To ja sobie postawię hotel.
Proszę nie raz, dwa, trzy, cztery. Proszę nie cztery. Cztery! Musiało! Ja nic nie musiałam klikać. Do widzenia. Ja nic nie musiałam klikać, samo mi <laughs> bankrut. Pierwszy raz bankrutem jestem chyba w tej grze.
Armazi. Armazi! Co się z nim stało? Armazi! U. Armazi! Oj, chyba, chyba go nie ma. No. Armazi! Armazi! Halo! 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 Halo, halo, halo! Boże święty, dziesięć milionów! dziesięć i pół miliona w Krakowie. Za hotel, za, za głupi pokój. I to jeszcze na jedną noc. Jezu święty.
Wróciłem.
Dobrze. Dobrze.
Cztery miliony, co jest?
Jak tutaj mistrz-, jak są w Krakowie mistrzostwa, to się ponad dziesięć milionów y, płaci.
Tak.
A zauważyłeś, że ja jestem bankrutem? Pierwszy raz w życiu. W tej grze znaczy.
Wiem, widziałem, że jesteś bankrutem.
No. A tak w ogóle no, musiałam cię podgłośnić. Jesteś u mnie na dwieście.
Really?
Tak. U ciebie jest problem z mikrofonem, że cię po prostu tak...
Będę musiał kupić nowy.
No, bo u ciebie jest problem, że yy, yy, jesteś bardzo cicha, a u mnie jest to, że mój mikrofon wyłapuje wszystko, wszystko oprócz mnie.
Mikrofon mi się zdupił. On już, on już kompletnie... A. U mnie mikrofon dosłownie, e, on się zepsuł. Dosłownie nie wiem, jakim prawem on się jeszcze trzyma tych słuchawek.
No, ja mam stojący mikrofon. I jest jak najdalej od komputera, żeby nie wyłapywał laptopa szumu, jak pracuję. Jest jak najdalej. No ale dalej wyłapuję czasami, jak na przykład włączam jakąś grę i po prostu komputer musi tak szumieć, na, na przykład jak D B D odpalam. To na początku tak mocno szumi, że ja mam po prostu nie mogę myśli zebrać, bo tak szumi, tak głośno. Masakra.
Okej.
To trochę jest ten, dlatego ja ja używam na przykład nie mam takiego mikrofonu.
No.
Dla mnie lepsze jest po prostu wbudowany.
Wiesz, ja po prostu poszłam do, poszłam do Neonetu, no, zapytałam się o mikrofon, do, żeby dali mi mikrofon, bo ja potrzebuję też mikrofon na studia, nie? Bo mam zdalne, a nie będę przy, przez, na słuchawkach yy, przecież siedziała i a mam te słuchawki takie od telefonu.
No.
Takie douszne. Przecież nie będę siedziała w słuchawkach, gdzie, na, gdzie w pokoju obok siostry do mnie czasami przyjeżdżają na noc, na nocleg, bo z rodzicami nie mogą wytrzymać, nie?
Mhm.
No, więc przy, przyjeżdżają tylko na jedną, dwie nocki. I przecież nie będę siedziała na słuchawkach i słuchała klekotania wykładowcy i nie będę... I, jak mam słuchawki douszne, to nie wiem, co się dzieje tam w drugim pokoju, a jest za ścianą. Nie? No, więc muszę jakoś tak z...
No.
No. To coś, coś tak... To muszę... Nie? I co chwilę, co chwilę jest tylko wyciąganie słuchawek, su, yy, jednej słuchawki, żeby sprawdzić, czy czasami mnie nikt nie woła yy, i tak dalej, nie?
No.
Albo koleżanka do mnie przy, przychodzi z dzieckiem, bo musi jechać do y, sklepu i się mnie pyta, czy, czy może zostawić u mnie dzie- dzieciaka, yy, bo nie chce go do, do sklepu brać, bo zaraz będzie, a mama, kupisz mi to, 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 to.
No.
Jak to dzieciaki, nie? Zobaczą jakiś samochodzik albo lalkę i za chwilę jest, ja chcę to, nie, nie kupię ci.
Zawsze, też tak.
Łeee! I na, ca- i na, i na cały sklep po prostu się rzuca, nie?
Dokładnie.
Więc znalaz, znalaz, może chyba nawet nie, nie znalazła mnie, tylko poprzez jakąś koleż- moją, moją ciocię? Którą raz, raz w życiu widziałam.
O, wygrałem, co jest?
No, a ja jestem bankrutem.
<chuckles> No niestety. Współczucie p razy dwa.